Więc jeszcze raz niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cieszę się, drodzy panowie, że jesteście i pozwólcie, że kilka słów skieruję odnośnie duchowości mężczyzny. Wczoraj mówiłem o duchowości kobiety, o tym, co jest charakterystyczne dla, dla pań, a dzisiaj właśnie o duchowości mężczyzny, bo to jest zjawisko um, dosyć ciekawe. To znaczy mężczyzna w zupełnie inny sposób realizuje swoją duchowość, swoją relację z Bogiem, z Kościołem niż kobieta i stąd często właśnie wynikają różnego typu problemy, mam na myśli wewnętrzne, z przeżywaniem swojej relacji z Panem Bogiem. I jeżeli komuś te kilka zdań pomoże w rozwiązywaniu choćby najmniejszego problemu odnośnie swojej relacji z Panem Bogiem, to, to będę bardzo szczęśliwy. A na początku chciałbym zacząć od tego, czym jest w ogóle męskość. Dlatego, że świat dzisiaj no, bardzo mocno nam te sprawy krzyżuje. I jeżeli mówimy o męskości w świecie, to albo się pokazuje mężczyznę jako taki typ macho, prawda, czyli e, tak stereotypowo zupełnie, objętość muskułów, siła fizyczna, prawda, odwaga, sprawność seksualna i tak dalej. Natomiast z drugiej strony pokazuje nam się męskość taką w cudzysłowie wykastrowaną, to znaczy, e, która jest taka powierzchowna, nieodpowiedzialna na etapie kilkunastoletniego chłopca, prawda. Natomiast czym się charakteryzuje e, taka prawdziwa męskość? Przede wszystkim dominacją, chęcią dominacji. I to nam pokazuje Pismo Święte chociażby w Księdze Rodzaju. Pan Bóg stworzył mężczyznę, tam jest napisane, aby panował nad stworzeniami. To mężczyzna miał być tym panem i władcą, tym, który panuje nad stworzeniami. I ta chęć panowania, ona nie musi wcale być zła, właśnie ona jest potrzebna do tego, żeby ktoś tym rządził, ktoś to kierował, prawda, we właści- na właściwe tory. Tak samo Jezus panował nad apostołami, prawda? Był przywódcą grupy, dbał o nich, prawda? Prowadził ich, pokazywał im, co mają robić, czego mają nie robić. Drugim elementem męskości jest misja. Facet potrzebuje wyzwań. Potrzebuje wyzwań. Nawet jeżeli sobie tego nie uświadamia, to potrzebuje. Potrzebuje zadania do wykonania. I tutaj jest jakby od razu problem, który pojawia się w duchowości. Mianowicie, jeżeli chodzi o kwestię takiej normalnej, tradycyjnej modlitwy, to tu nie ma żadnych zadań do wykonania. Prawda? Kobieta się bardzo dobrze realizuje w takiej modlitwie tradycyjnej, typu różaniec, typu litania. Prawda? To są takie powtarzalne, można powiedzieć, schematy i kobieta właśnie jest jakby uformowana naturalnie do tego, żeby w taki sposób się modlić i przeżywać swoją relację z Panem Bogiem. A dla faceta to nie wystarczy. Mężczyzna potrzebuje wyzwania. Natomiast w takim normalnym, tradycyjnym, naszym kościelnym byciu, no, tych wyzwań nam ciągle brakuje. I napisał o tym bardzo ciekawą książkę, którą chciałem też polecić panom. David Murrow, książka nosi tytuł Mężczyźni nienawidzą chodzić do kościoła. Tytuł <laughs> dość zdradzający treść, ale niekoniecznie. Mężczyźni nienawidzą chodzić do kościoła. On tam opisuje właśnie te problemy z duchowością mężczyzn, która ma się realizować właśnie w takim kształcie, w jakim proponuje Kościół. Mężczyzna zawsze był typem wojownika, chciał polować, musiał mieć zadanie do wykonania. Tymczasem Kościół często proponuje mu takie formy aktywności typowe nie dla wojownika, tylko raczej dla zbieracza, prawda? Monotonne i niekończące się zajęcia. I dlatego często mężczyźni podświadomie odbierają Kościół jako klub dla pań. Nawet czasem żartobliwie się mówi Kościół żeńsko-katolicki, prawda? Natomiast chcemy właśnie tutaj, we wspólnocie Kościoła, realizować swoje powołanie do bycia jak najbardziej stuprocentowym mężczyzną. I to nie znaczy, że, że facet ma się realizować w odmawianiu różańców, w litaniach i w śpiewaniu wesołych pieśni typu Panie Jezu, zabierzemy Cię do domu, Panie Jezu, nie oddamy Cię nikomu, prawda? No, facet się w tym nie odnajduje. Czasami są mężczyźni, którzy akurat lubią to robić, prawda? Śpiewać w chórze i tak dalej, ale to jest jakby no, kwestia osobistych talentów i tak dalej. Natomiast chodzi mi o to, że generalnie mężczyzna potrzebuje usłyszeć wezwanie do przygody, do misji. I Stary Testament znał trzy typy misji. Misja kapłańska, misja prorocka i misja królewska. Wszystkie trzy typy misji były zarezerwowane tylko i wyłącznie dla mężczyzn. Zwróćcie na to uwagę.
I dlatego właśnie każda z tych misji jest też związana z dominacją, z panowaniem, z określonym wyzwaniem. To właśnie udowadnia, że mężczyzna tego potrzebuje. Trzecim elementem męskości jest poświęcenie, odpowiedzialność. Poświęcenie, czyli jak facet podejmuje decyzję, to idzie do przodu jak przecinak. Mogą się różne problemy pojawiać, ale jeżeli on jest pewny w swojej decyzji, to będzie parł do przodu, pokonywał przeszkody, czasami nawet mówimy po trupach, prawda? Ale chodzi o to, o tą właśnie konsekwencję, o tą odpowiedzialność, o to poświęcenie. I stąd się biorą te wszystkie czyny bohaterskie. One należą do mężczyzn, nie do kobiet. Czyny bohaterskie. Facet jest zdolny poświęcić życie w obronie wartości, w które wierzy. Kłaniają się apostołowie, męczennicy, ale i przecież żołnierze. No, nie tak dawno mieliśmy, mieliśmy drugą wojnę światową, prawda? Ale, ale też i nadal są konflikty. To jest właśnie domena męska, walka, prawda? Walka o wartości, walka w obronie swojej rodziny, swojego społeczeństwa, swojego kraju, ojczyzny. To jest właśnie ta męskość. Zwykli też faceci, którzy ratują życie spontanicznie. Kobiety też oczywiście, ale rzadziej się to zdarza. Zauważmy, że właśnie mężczyzna bardzo, bardzo często podejmuje się tych czynów bohaterskich. Właśnie dlatego, że czuje tą, tą odpowiedzialność, tą misję, to poświęcenie. Jest też przykład biblijny, piękny świętego Józefa, zresztą patrona mężczyzn. Człowiek, który, który się właściwie nie odzywa. Znaczy właściwie w ogóle się nie odzywa w, na kartach Ewangelii. Święty Józef nie mówi ani jednego słowa. Natomiast zobaczmy właśnie, że w jego postępowaniu jest ta właśnie misja, jest ta konsekwencja, jest odpowiedzialność. I to jest właśnie obraz prawdziwego mężczyzny, który się nie odzywa, ale swoje robi. Bo to domeną yy, babską, kobiecą jest gadanie, nie? No, kobieta to się musi nagadać zawsze. Ale mężczyzna bardziej jest człowiekiem czynu. Bardziej robi. No nie mówię o księżach, bo ksiądz gada z musu, prawda? Musi gadać, <laughs> ale chodzi o, yy, o to, że właśnie my czujemy tą odpowiedzialność, tą misję. Yy, następną rzeczą, właśnie typową cechą męską jest braterstwo. Braterstwo, czyli mężczyzna najlepiej realizuje się w grupie. Świadczy o tym chociażby fakt, że w Nowym Testamencie Jezus powołał grono apostołów, nie pojedynczo, grono apostołów. Właśnie w grupie faceci się jednoczą, prawda? Zresztą pokazują to też przykłady z życia. Myślistwo, rycerstwo, prawda, wojsko, to wszystko są grupy facetów, którzy się zbierają, mają określony cel i go realizują. To jest właśnie to braterstwo. Zasadnicza tutaj jest różnica między, między kobietami a mężczyznami. Dla kobiety jest ważne poczucie bezpieczeństwa.
Ideę, prawda? Kobieta idzie za wizją, za pomysłem, za wartością, za określoną ideologią. Mężczyzna właśnie ma wyzwanie, zadanie do wykonania oraz towarzysza, który, z którym się nawzajem wspierają i nawzajem prą do przodu. Zresztą też relacja mistrz-uczeń. Zwróćmy uwagę, dzisiaj to jakoś w świecie mało funkcjonuje, ale kiedyś to było popularne, prawda? Że był mistrz i był uczeń, który się uczył od tego mistrza tam ślusarstwa czy, czy czegokolwiek. No i ten mistrz był dla niego przykładem, prawda, nie tylko w tym, co robił, ale też i przykładem mężczyzny. On się od niego uczył, w jaki sposób postępować, w jaki sposób żyć. I to jest właśnie jakby pokrótce powiem, powiedziałbym, bo mógłbym ten temat rozwinąć, ale pokrótce właśnie charakterystyka prawdziwej męskości. To, co nas odróżnia od kobiet. No i właśnie w, przez to mamy w duchowości problemy. Już wspomniałem o, o tym, że nie, nie za, nie za dobrze człowiek, mężczyzna się czuje w kościele. Właśnie z tego względu, że mało jest dla mężczyzny takich propozycji, które by nadawały jakieś wyzwanie. Dobrze się realizują w kościele mężczyźni, którzy mają funkcję do wykonania, prawda? Nie wiem, zakrystia, prawda, jakieś, jakieś konkretne zadania, prawda? Ty zrobisz to, ty zrobisz tamto, on wie, że to do niego należy, prawda, że to jest jego podwórko i on to robi i wtedy właśnie ta, y, łatwiej jest realizować tą swoją obecność we wspólnocie Kościoła. Jeżeli takiego zadania nie ma, jest to o wiele, o wiele cięższe. Ym. Następnym problemem, jaki może mieć mężczyzna w swojej duchowości, to jest problem ze spowiedzią. Problem ze spowiedzią. No dlaczego? Dlatego, że to jest oczywiste. Jak facet ma się przyznać przed drugim facetem, który siedzi w konfesjonale, że jest słaby, że popełnia błędy? To nie jest męskie zachowanie, prawda? Męskie jest tak, że ja sobie radzę, ja daję radę, prawda? Nawet jeżeli wiem po sobie, że nie jest dobrze, ale na zewnątrz trzyma klasę, prawda? Trzyma fason. Natomiast w konfesjonale to wymaga obnażenia pewnego, prawda? Muszę otworzyć swoje serce i drugiemu facetowi za kratką powiedzieć o swoich słabościach. Bardzo trudne, niezwykle trudne. I yy, ten problem ze spowiedzią no, jest oczywisty, jeżeli człowiek na to spojrzy. Jest oczywisty. I bardzo wielkie gratulacje dla właśnie mężczyzn, którzy potrafią to w sobie przełamać. Te opory, ten wstyd i to wszystko i właśnie uklęknąć przed konfesjonałem, bo mężczyznę to naprawdę o wiele więcej kosztuje niż kobietę. Kobieta bardzo chętnie opowiada o tym, co czuje we wnętrzu. Natomiast facet może mieć z tym ogro- ogromny problem.
I często dla panów w takich rozmowach to wynika często, że dla panów spowiedź jest po prostu męczarnią. Więc tym, tym większa zasługa, jeżeli potrafią właśnie to w sobie przełamać i ze spowiedzi korzystają. Więc tak by to pokrótce wyglądało. Można by było oczywiście te problemy mnożyć, natomiast mnie by bardziej zależało na tym, żeby podać jakieś konkretne rozwiązania. Rozwiązania, które by mogły nam w jakiś sposób pomóc właśnie w przeżywaniu tej, tej duchowości. Więc przede wszystkim właśnie patrząc na to, że facet potrzebuje dominacji, misji, prawda, jakichś zadań do wykonania, więc należy zadbać w tej swojej duchowości o, przede wszystkim o co? O wyrwanie się z rutyny. Z rutyny naszej pobożności. Przeżywać swoją wiarę jako przygodę, co nie jest wcale łatwe, bo ja mam świadomość, że taka tradycyjna duchowość nam tego nie ułatwia. Natomiast to jest bardzo potrzebne, żeby człowiek odżył duchowo, musi swoją wiarę właśnie, mężczyzna musi swoją wiarę przeżyć jako przygodę. W jaki sposób to zrobić? Tak, takie już, no myślę, rady konkretne. Przede wszystkim próbować różnych form modlitwy osobistej. Bo nigdzie nie jest napisane, że ja się muszę modlić różańcem, muszę się modlić koronką, prawda, i tak dalej. Jest oczywiście zapis, przykazanie kościelne, że masz święcić Dzień Święty, to znaczy uczestniczyć w Eucharystii w niedzielę. No to, to powinniśmy czynić. To musimy, to jest nasz obowiązek jako chrześcijan. Ale te formy pobożności osobistej to już jest moja sprawa. I każdy powinien sobie poszukać takiej formy modlitwy, która mu odpowiada, która w jakiś sposób y, y, otwiera go na, na Pana Boga, a nie w której się męczy. Bo taka modlitwa wiele nie daje. No jeżeli człowiek ma się męczyć, no to, to oczywiście można sobie wytłumaczyć, że no to jest krzyż, prawda, poświęcenie dla Pana Boga, tralalala, ale yy, tak naprawdę no ja nie będę wzrastał duchowo, bo ja się w tym nie odnajduję. Dla mnie to jest męczące, prawda? Więc w- ważne jest, żeby, żeby próbować różnych form modlitwy. Jesteśmy różni, oczywiście dla każdego to będą, to będą inne pewnie formy, ale patrzeć właśnie, różne miejsca modlitwy, odkrywać to, co mi najbardziej odpowiada, nie tylko pacierz, może podczas spaceru, może w wyciszeniu, prawda? Może z, z rodziną się pomodlić. To jest dla mężczyzny wyzwanie. To jest wyzwanie, to jest misja, prawda? Klęknąć, zaprosić swoje dzieci do modlitwy, swoją żonę, prawda? Żeby razem, no to, to już jest wyzwanie i to można potraktować jako właśnie taką męską misję, prawda, do wykonania, zadanie, które mam. Wtedy się mogę zrealizować, prawda? Chociaż jest to trudne.
Popatrzeć właśnie na tą, na tą swoją modlitwę jako na świadectwo, które daje, daje na zewnątrz. Druga sprawa, raz na jakiś czas wyjechać na rekolekcje. Dzisiaj świat nam pokazuje tyle możliwości różnych rekolekcji. Są rekolekcje na przykład dla ojców z synami. Fantastyczna forma, prawda? Gdzie, gdzie rzeczywiście to są rekolekcje typowo do, do facetów, do mężczyzn. I, I rzeczywiście można się w tym odnaleźć, prawda? Nie tylko w takich parafialnych, na które przychodzimy, ale też i właśnie na takie wyjazdowe gdzieś tam, na dwa, trzy dni, gdzieś tam weekend, prawda? I wtedy możemy czegoś zaczerpnąć. To jest też dla nas przygoda, bo się wyrywamy z tej rutyny codziennej i kosztujemy czegoś nowego. Inna rzecz to jest poszukiwanie wspólnoty. Dużo jest też różnych propozycji w Kościele, wspólnota jakaś rodzinna, kościół domowy, wspólnota małżeńska, yy, wspólnoty charyzmatyczne. Yy, to mówię, to też jest, każdy indywidualnie może ocenić, co mu odpowiada, ale właśnie warto szukać. Warto szukać, bo tak jak powiedziałem tutaj, mężczyzna potrzebuje braterstwa, czyli w tych wspólnotach, w których są inni mężczyźni, on się będzie dobrze realizował, będzie się dobrze czuł. Bo to nie tylko będzie wspólnota taka, prawda, pobożnościowa, że się będziemy tylko modlić, ale też i będzie można się z tymi kolegami umówić, prawda, na piwo gdzieś tam po, po spotkaniu, prawda, czy gdzieś tam indziej na spotkanie, pogadać po męsku. To jest właśnie to. I kolejna sprawa to jest czytać Pismo Święte. Coś, czego, czego my w ogóle katolicy coraz mniej praktykujemy, z przerażeniem na to patrzę. A czytać Pismo Święte to jest poznawać Boga. Poznawać Pana Boga. Wiara rodzi się ze słuchania, mówi, mówi święty Paweł. Tym zaś, co się słyszy, jest słowo Chrystusa. I właśnie warto poznawać Boga w Piśmie Świętym. Odkrywamy wtedy coś, czego wcześniej możeśmy, może, może żeśmy nie zwrócili na to uwagi, może żeśmy nie wiedzieli. Małe fragmenty, nawet raz w tygodniu, ale właśnie czynić to regularnie, czytać Pismo Święte, poznawać Chrystusa i te słowa starać się wprowadzać w życie. Też jest element misji. To, co przeczytałem, wprowadzam w życie. I w ten sposób właśnie realizuję odważnie swoje chrześcijaństwo. Drodzy panowie, i jeszcze jedna forma, w jakiej właśnie możemy realizować swoją duchowość, relacje z Panem Bogiem, to jest właśnie, właśnie takie świadectwo, dawanie świadectwa, odwagi. Coś, co dzisiaj często nam kuleje, no bo Bo tak jak powiedziałem na początku, mężczyzna może się nie czuć komfortowo w kościele, więc będzie naturalnie dążył do tego, żeby się gdzieś schować, prawda, za filarem, w przedsionku. No bardzo często to tak jest, nie? Gdzieś tam mężczyzna schowany w kościele, nie chce się przyznać, że on w ogóle tu jest, prawda? Tak jest na pół gwizdka. I dlatego właśnie ważne jest, żebyśmy wychodzili z tego, żebyśmy się nie dali właśnie w, w, tak wbić w, tą, w ten kokon taki, żeby, żeby właśnie się schować, żeby się nie ujawniać, ale właśnie realizowali swoją męskość w duchowości, to znaczy, to znaczy odważnie się przyznawali do Chrystusa, tam gdzie jesteśmy, tam gdzie pracujemy. Ja znam przykłady mężczyzn, którzy, którzy naprawdę mają duże przeboje w pracy na przykład, no bo wszyscy wiedzą, że on jest pobożnym katolikiem, chodzi do kościoła i nie wstydzi się swojej wiary. I ma duże przez to problemy, no bo jest albo wyśmiewany, albo często jakieś takie psztyczki, prawda, mu się daje, a bo, a, bo to taki katolik, prawda, no tutaj, da, on czym innym żyje niż my. I taki wtedy facet, no, musi mieć w sobie bardzo wiele odwagi, żeby właśnie tak otwarcie się do tego przyznawać, prawda? Otwarcie głosić wartości, którymi żyje. Ale to jest właśnie męskość. To jest właśnie coś takiego jak wyjście na wojnę, prawda? Że ja muszę stanąć odważnie i bronić swoich wartości, swojej wiary. To jest właśnie coś, w czym się możemy re- realizować. I potraktujcie to, drodzy panowie, jako właśnie wasz atut. Tak jak wczoraj paniom mówiłem, żeby właśnie tą, tą swoją, ten swój geniusz kobiecy, e, który właśnie polega na duchowości, na takim, na takim pięknym odczytywaniu e, tego, tego wszystkiego, co, co jest związane z modlitwą, właśnie ze sferą duchową, żeby wykorzystywały właśnie e, dla szerzenia wiary w swoich rodzinach, w swoich środowiskach, tak samo i panowie. Mężczyźni też właśnie powinni swoją męskość realizować właśnie w ten sposób, czyli odważnie głosić Chrystusa tam, gdzie są. Do tego byli po- powołani apostołowie, zobaczcie. Oni co prawda też mieli swoje przygody, no bo kiedy Jezusa aresztowano i skazano na śmierć, to oni się zamknęli. To jest właśnie dokładnie obraz dzisiejszego Kościoła, czyli faceci zamknięci w wieczerniku, żeby ich nikt nie zobaczył, bo nie wiadomo, co z tego wyniknie, ale zaraz potem dostali Ducha Świętego po zmartwychwstaniu i wyszli. I wyszli odważnie głosić Chrystusa. Ponieśli za to śmierć. I to jest właśnie realizacja tego naszego powołania, męskiego powołania do świętości. I tego wam z serca życzę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.